Cześć, witajcie. Mam dzisiaj dla Was recenzję tych oto słuchawek. Są to słuchawki Ozone Rage S T. Serdecznie zapraszam. Nie będę Wam tutaj czytał całej specyfikacji tych słuchawek, ponieważ to możecie sprawdzić w internecie, w różnych sklepach lub w innych recenzjach. Ja opowiem Wam, co myślę o tych słuchawkach, jak według mnie się sprawują i czy są warte kupienia. Tak więc zapraszam. Na początek opowiem Wam o moim pierwszym wrażeniu. Jak wyjąłem je z opakowania, to sprawiały wrażenia takich wielkich słuchawek, które będą ciężkie i będą naprawdę niewygodne. Lecz okazało się, że one są naprawdę lekkie, ważą około trzystu gramów i do tego są bardzo wygodne. To jest za sprawą tego, że nasze uszy powinny się mieścić dokładnie tutaj, więc nie powinny haczyć o te gąbki. Więc jeśli ktoś ma duże uszy, to niestety chyba będzie tutaj te gąbki będą go uciskać. Ja nie mam takich uszu, więc dla mnie są to idealne słuchawki. Prawie w ogóle nie czuję, że je mam na sobie. Naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo wygodne. Drugą sprawą jest mikrofon. Mikrofon jest też bardzo dobrej jakości, tak jak całe słuchawki. Jak już wiadomo, można go regulować tutaj w różne strony, jest taki giętki. Jeśli chodzi o jakość mikrofonu, o dźwięk z tego mikrofonu, to myślę, że wrzucę pod koniec filmiku taki krótki test. Trzecią sprawą, chyba najważniejszą, jest jakość dźwięku z tych słuchawek. Jakość dźwięku naprawdę bardzo mnie zaskoczyła, oczywiście pozytywnie. Jakość dźwięku jest dobra, niskie i wysokie tony też są bardzo dobre. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to do głośności. Czułość jest to osiemdziesiąt pięć decybeli, więc jak za taką cenę to dość mało. Ale myślę, że nikt tutaj, e, nie słucha muzyki ze słuchawkami na biurku i chce, żeby wyraźnie było wszystko słychać, więc myślę, że taka głośność jak najbardziej wystarczy, choć mogło być głośniej. Tak więc myślę, że to na tyle w tej krótkiej recenzji. Miała być szczegółowa, ale mam nadzieję, że zaspokoiłem wasze potrzeby informacyjne. Tak więc na koniec wrzucę wam krótki test z tego oto mikrofonu. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie miły komentarz, a jeśli chcecie więcej moich filmów, chcecie być na bieżąco z nimi, to subskrybujcie mój kanał. Naprawdę zachęcam do tego.
Tak więc dziękuję Wam wszystkim za uwagę i widzimy się w następnym filmiku. Nie zapomnij odsłuchać testu z tego mikrofonu. Cześć!
Genom jest to kompletna informacja dotycząca wszystkich szczegółów budowy i funkcjonowania organizmu. Genom człowieka stanowi zwinięta cząsteczka D N A, która razem z białkami jest zorganizowana w chromosomy. Genom jest to kompletna informacja dotycząca wszystkich szczegółów budowy i funkcjonowania organizmu. Genom człowieka stanowi zwinięta cząsteczka D N A, która razem z białkami jest zorganizowana w chromosomy.